Siemano, wiosenny dojazd na miejscóweczkę. Mianowicie lecimy sobie na wspomniany wcześniej pas taktyczny przez czołgówkę. No i co, i pojeździmy po piaseczku. No cóż, alergia to okrutnie upierdliwy temat, jeżeli chodzi o jazdę offroadową, gdyż jak widać wszystko sobie kwitnie, wygląda pięknie, ale tacy goście, czyli właśnie alergicy jak ja, chcąc sobie gdzieś tam pojeździć, pośmigać, pochodzić po lesie, no to się niekoniecznie cieszą. No ale cóż, takie już są uroki chyba życia. Ech, dobra, jedziemy dalej. I w moim wypadku tak wygląda właśnie, co? Rozgrzewka. Jest to droga legalna, to zaznaczam. Ach. Dobrze biorą to opon, dobrze. Ciągle mi się nie wydaje, tylko jestem pewny, że przyjmuję złą pozycję, gdyż mam zmęczone nadgarstki. Nadgarstki są zawsze zmęczone. Motocykl zdarza się, że po prostu ucieka do przodu i muszę mocniej złapać, żeby nie, no nie usiąść sobie, tak? Żeby dojechać do tamtego miejsca, będę musiał się trochę przebić, bo kurwa za późno skręciłem. Dobra. Zagadałem się. Spróbujemy stąd dojechać. Ach, ta pozycja. Ach.
O, piaseczek. O ja, to będzie, to będzie grube. Dobrze. Przeszedł. Ach. I teraz będzie podchwytliwy temat. Będzie podchwytliwy temat. O, dobra. Więc albo, momencik, trzeba pomyśleć. Na siedząco jak pizda. Jak pizda. A kurwa, nie zrobiłem tego jak chciałem. Nie bądźmy dla siebie tacy surowi. A w ogóle pozycja moich dłoni w tym momencie to tragedia. Jedziemy dalej do miejsca docelowego. Ach. Powierzchniowy piasek. Okej. Okay. Albo sztywne kolana, albo bolące nadgarstki. Czyli albo za mało się wychylam do tyłu, albo coś innego. No w każdym razie te kolana to na pewno nie jest dobry pomysł, żeby były sztywne. O.
A pierdolę, jak to idzie, Chryste Panie. No i tu jest nasz, nasza dojazdówka już do miejsca docelowego, które znajduje się po drugiej stronie ulicy. O man. Moja pozycja spowodowała, że trochę się zmęczyłem. Nie ukrywam. Dobra, wjechaliśmy na miejscówkę i tam za tymi drzewami jest mega przestrzeń, mega piaski, yy, po prostu wyjeżdżone przez czołgi i inne tego typu pojazdy, yy, wszelkiego rodzaju. Ja będę celował raczej tutaj w ten pierścień wokół tych piasków, gdyż jest on no trochę mniej grząski. Jeszcze się nie czuję na tyle silny, żeby sobie pojechać po prostu gdzieś tam, tam wjechać i w te piaski za tymi drzewami, między tymi drzewami. To jest jeden wielki poligon offroadowy dosłownie. To znaczy w przenośni, bo nie jest to oficjalny poligon offroadowy, ale nie zmienia to faktu, że to jest mega, mega miejsce. I tutaj będę się dzisiaj bawił, także na razie sobie zrobię krótką przerwę, żeby sobie odpocząć, odsapnąć po mojej turbo, <laughs> turbo wyprawie. No i będę działał dalej. Także wracamy do motocykla, siadamy na oponie, odpoczywamy chwilę i będziemy się bawić dalej.